Widzowie, jak widzicie, to jest moja wieża, a tam jest wieża Paliona! Siema, Paweł!
Witamy!
Dzisiaj się zmierzymy, zobaczymy, kto dzisiaj po 10 minutach zbierze jak lepszy ekwipunek, bo widzowie, na tym to polega. Mamy gigantyczną wieżę, jak widzicie, ja mam identyczną jak Paweł, no i mamy tak samo poukładane skrzynki w tej wieży, mamy dosłownie te same itemy i ten, kto lepiej tutaj zorganizuje sobie itemy, no to wygrywa. Paweł, mamy 10 minut, czy jesteś gotowy?
A to czyli mamy aktualnie kosę i totalną wojnę teraz, w tym momencie.
Tak, mamy kosę, walczymy o życie!
Nie!
Co ty Nie, ty spadłeś, no wykop sobie te...
Nie! Co mam zrobić?
<laughs> Jaki typ, no nie mogę. Dobra, widzowie, oglądajcie do samego końca, zobaczycie, kto wygra, a my zaczynamy. Dobra, ja zbieram sobie tu itemy.
Start!
Co, skąd ty w ogóle masz już drugie drzewo?
Start!
Ej, ty już oszukałeś, ty szybciej zacząłeś, no.
Start!
Jaki typ, nie, ja nie mogę.
Lecę, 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 lecę.
Widzowie, właśnie, my sobie możemy pomagać albo utrudniać, ponieważ te wieże są jakby nie odbiciem lustrzanym, tylko właśnie ten, ty też masz beczki, tylko ja ci nie powiem, gdzie one są, żebyś nie miał łatwiej.
I ty masz beczkę! Czemu nie powiesz?
Ja ci, dobra, idź, dobra, ja ci powiem, ja ci wytłumaczę. Idź na prawo, idź na prawo, na moje prawo!
Tu?
Nie, no tam, na twoje prawo, no, idź tam, idź tam, idź tam.
Tu? Tu?
Nie, dobrze szedłeś, no, nie, do przodu, do przodu, kierowniku, do przodu, do przodu.
Tu? <laughs> Tu?
Zniszcz ten płotek, zniszcz ten...
Tu?
Stań na rogu, dobra, i kop się trzy w dół.
No.
I kop się trzy w dół.
No po co?
A jaki typ? Tak można?
<laughs> A, tarcza!
Tarczę masz, ej!
No.
A ja też mam tam beczkę, dobra, to ja też muszę ją zebrać. Dobra, widzowie, lecimy.
Też masz, dawaj, a masz w tym samym miejscu.
O, ja się boję, że spadnę. Dobra. A mam, let's go, tarcza!
Też masz tarczę, o nie, dobra.
Iść, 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 tarcza! Mamy dosłownie, widzowie, te same itemki.
Nie, nie podpowiadam ci już nic.
No dobra, ja ci też nic nie podpowiem, typie, ty nawet sobie na to nie licz.
Jedzenie, jedzenie mi da, jedzenie mi da, jedzenie mi da, jedzenie, jedzenie, jedzenie.
W skrzynce masz wszystkie potrzebne przedmioty, także tam sobie możesz używać i ja sobie tutaj użyję i będę miał drzewo.
Wiaderko tu się przyda.
Uhuhu. Ej, ty już masz kolejną beczkę, no co? Skąd to takie rzeczy?
Jaką beczkę?
No skąd masz wiaderko?
A nie, mówię, że muszę, a tym, a, czyli, czekaj, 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 czekaj. Nie, nie mam nic.
Ty miałeś inne rzeczy w skrzynce? Nie, nie, jakie wiaderko? Ej, co?
Nie, nie, mówię, że muszę zrobić wiaderko teraz.
A, że musisz zrobić. Jedzenie sobie zrób, typie, chociaż nie, było w skrzynce w sumie, tyle powinno wystarczyć.
Robię.
Ja sobie tutaj, widzowie, na spokojnie, mamy 10 minutek walki, ale ja, widzowie, mam na to <laughs> dobry plan. Dobra, lecę wzięcie itemów, no i cię pokonam, Paweł, zobaczysz, dobra, biorę, już, już.
Dobra, mam deski, co z deskami można zrobić? Prawdopodobnie nic. Biorę chleba, robię.
Dobra, gdzie ty masz, tam masz beczkę, dobra, to ja się muszę jakoś tam...
Gdzie?
Nie powiem ci, zajmij się tym sobą! Ja lecę po moje beczki.
Beczka. Widzę beczkę!
Już. Kurde, boję się takie skoki wykonywać, widzowie. O, tu jest beczka! Dobra, idę po beczkę.
Widzę beczkę, patrz!
Idę po beczkę.
O!
Nie mogę, bo nie widzę, bo się zablokowałem. Dobra, zbieram tutaj, widzowie, trochę dirta.
Widzę beczkę.
I będę zbierać beczki! W beczkach są ważne itemy, ponieważ tam są mocne rzeczy.
Siekiera nederowa.
Co?
Ej! Za mocne te itemy coś!
Uhu.
Jak siekiera od razu?
Patrz to, patrz to, patrz to.
Gdzie ty jesteś? A tam jesteś, czekaj. A ty tam jesteś! Jaki typ, jaki ninja!
Uhu.
<laughs> Jak ty ryzykujesz? Co jest? Ja bym się tak nie odważył, ja się tak nie odważę.
No nie mogę kliknąć.
Ja muszę iść teraz też niżej, widzowie. Damy sobie tutaj, dobra, będziemy tak schodzić na spokojnie, widzowie. Co tu mamy?
Pistolet!
Diamentowe buty! Jak pistolet, co?
Ja... <laughs>
Nie, ty możesz mnie strącić! A, nie, boję się! Boję się! Boję się! Nie rób. A, nie rób.
Czekaj, nie marnuję, bo to jest ważne.
A ile masz amunicję w ogóle?
10 tylko.
O kurde, ale to i tak jest sporo. Ej, no 10 chyba może zabić, no jak nic?
Nic.
To jest dużo, ej.
Nic.
To jest dużo, ej. Dobra.
Zbieram węgiel.
Zbieram też widzowie itemki. Tu nie mogę, no nie mogę. A, źle postawiłem.
A z każdej strony są beczki?
Wszędzie są beczki, wszędzie są beczki, no. Też mam ten pistolet, dobra, dobra, bo ja wiem, jak to działa. Ja rzeczy z przodu, które ty masz, mam po tej stronie. Dobra, czyli tam jest, widzowie, beczka, którą Palion miał z przodu, którą widzieliśmy, okej.
Ale nie wiesz, co mam za sobą.
O, ja widzę diamenty! Dobra, muszę iść po diaksy.
Jak diamenty.
Muszę iść po diaksy. Normalnie w ścianie są diaksy.
No co?
No ty też masz, tylko nie zauważyłeś, haha.
Oszukujesz.
A ja zbiorę, a ja zbiorę.
Ej, robię parkour, jak źle skoczę, to jest koniec.
Jaki ryzykant. Uuu, dużo ryzykujesz, a ja zbieram diaksy.
O!
A ja będę kopał diaksy.
Beczka! Klata diamentowa.
Co? Jakie i ty? Dobra, ja zbieram, widzowie, diamenty, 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 widzowie zbieramy.
Diamenty!
Widzowie, zbieramy diamenty. Achievement, get me diamonds!
Achievement get.
Dobra, ja też zbieram diamenty, też zbieram diamenty i mam już 6. 6.
Masz też klatę diamentową?
Na razie jeszcze nie zdobyłem. A gdzie była? To możesz mi podpowiedzieć, to też będę miał.
O ja nie mogę.
Ha.
Nie, nie mogę zbytnio.
Ej! Powinieneś pomóc koledze i podpowiedzieć tak.
Najpierw krążę i sprawdzam rzeczy, czekaj.
A tu nic nie ma, widzowie, czekajcie, czy tu jest gdzieś jeszcze jakaś beczka? Tu nie widzę, dobra. To idziemy w drugą stronę, idziemy tam i tam może będą beczki, bo tutaj jest tylko żelazo. Dobra, żelazo chyba się nie przyda.
Opa, opa.
Up, up, Jezus, jak ja jestem nisko, ja już prawie dotykam ziemi.
Się stresuję, jak skaczę.
Ja jestem tak nisko, ja praktycznie, serio, ziemi dotykam. Dobra, czy tu są beczki?
Tu nie ma nic.
Tu nie widzę chyba. No ja nie mogę, gdzie są te beczki? Ej!
Widzę żelazo.
Ej, a właśnie, nie można w ogóle spaść z wieży, bo wtedy automatycznie przegrywasz.
No to nie spadnę.
Spadnij sobie, no spadnij sobie tak z ciekawości.
Ja chcę żelazo, nie miedź.
O, mam łuk! Dobra, gdzie jesteś?
Jak łuk? Skąd?
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Nie widzę cię, nie widzę cię.
Nie mam je, jestem w górze.
A ty jesteś z tyłu, dobra, okej.
Ja szukam żelaza.
A żelaza szuka, ja nie mogę, patrzcie na to, widzowie, żelaza szuka, ma pod nosem. Oj, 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 palion, palion.
Gdzie?
No i co, masz kilka takich miejsc, w których jest żelazo. Ale ci nie powiem gdzie.
Pod nosem?
Haha, no w górze, o, kolejne diamenty.
Na dole, a nie pod nosem.
No, aha, bo ty tam patrzysz na nos, <laughs> nie. No tak, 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 ja nie widzę w ogóle twojego nika, nie wiem gdzie ty jesteś. Ile diaksów, lol?
Ile diaksów, lol?
Jak diaksy? Kolejne diaksy masz?
Diaks, diaks, diaks.
Nie! Jedno serce.
Co ty dajesz? Co ty w ogóle, jak ty ryzykujesz, koleś?
Nie mogę.
Ej, dobra, ja mam wrażenie, że jestem tak nisko. Czekaj, to są jeszcze jakieś beczki?
Nie, to jest żart. Dwa żelaza? Ja nie mogę.
Ej, mi się kończy drewno. Gdzie są beczki? A tu jest... O kurde, dobra, ta beczka jest tak nisko, to coś musi być. O nie, diaks mi spadł.
Ja to przegram.
No nie mogę. Co to jest? TNT 64?
Co?
Dobra, i do tego zapalniczka.
Ja to przegram.
<gasps>
No dobra, TNT to możesz się sam nawet zabić tym TNT.
Ale zabiję ciebie. Dobra, będzie łatwo, będzie łatwo.
Ja potrzebuję żelazo, żeby mieć wodę.
No po co ci woda?
Przyda się.
Po co ci woda?
Żeby się wspinać.
Aha! O! Ej, to jest tak mądre. Ej, nie wpadłem na to, a ja mam akurat żelazo.
No gdzie jest żelazo?
A ja mam żelazo akurat, dzięki za fajny pomysł.
Ile masz?
Ha! 5. Czyli idealnie.
No skąd?
No jak to skąd? No z wieży, a skąd?
Ty się kopiesz czy co?
Nie, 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 dookoła patrzę, gdzie co jest, ja obkrążyłem całą wieżę.
Ale ja nie mam w ogóle dookoła żelaza już.
Masz, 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 tylko nie widzisz.
Gdzie?
Z przodu, tam gdzie jest twoje zdjęcie. <laughs> Tam jest.
No gdzie tam jest?
No są dwa, tam masz dwa respy, bo widziałem.
A wysoko?
Naprawdę ci...
Wysoko to?
Nisko, nisko, nisko musisz zejść. Musisz zaryzykować sporo. Ale jeżeli chce się dostać, to trzeba ryzykować. Tak ktoś mówił, taki mądry.
Tu powiedz mi, jestem na zewnątrz.
No to poczekaj, to ja to muszę pójść do ciebie, ale ja ci w ogóle nie powinienem pomagać, dobra.
Widzę, dobra.
Idę zobaczyć, idziemy, widzę, zobaczyć, jak palion zbiera.
Nie, bo będziesz do mnie strzelał.
A, tam jest! Dobra, ładujemy w niego z łuku! Idziemy sprawdzić, czy trafimy. Iść! A, zabudował się, zabudował się, no, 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 no.
<laughs>
Zobacz, jak tam niszczy, no nie mogę. Nie mam jak go strącić.
Dobra.
Dobra, chwila, jak ja mogę pójść wyżej? Nie wiem, mam wrażenie, że zaraz przegram.
Piecyk, piecyk!
Dobra, idę do góry, idę do góry.
Ile czasu?
Idę do góry. Jeszcze jest tych 4 minuty jakieś dostały, 4 minuty. Więc niedużo.
A co masz?
A co cię to interesuje?
Pokaż się.
No tu jestem, na dole. Ty?
Masz tylko buty.
No mam tylko buty, ale skąd wiesz, że nie mam wszystkiego założonego? No, może mam coś założone i ci nie pokazałem? No? Ja mam coś założone. Nie! Nie! Ej!
<laughs>
Nie możesz jeszcze bić, taka zasada od teraz. <laughs>
Jak że chcieli do mnie strzelać?
Nie, ale nie trafiłbym ogólnie. To był tak specjalnie taki strzał pod wyświetlenia. Nie.
Wiadro!
<laughs> Nie ma takich rzeczy.
Nareszcie!
O, ale bym spadł!
Wiaderko!
Ja się nie mogę.
No mi się kilo kończy.
No mi też, tak powoli.
To <gasps> jest beczka.
Dlatego trzeba znaleźć sobie nowy kilof. A tu co jest?
Beczka z TNT.
Uuu! Jackpot, baby!
Jaki jackpot?
Woda.
Skąd?
Woda.
Skąd?
Woda. Woda! Znalazłem...
Dobra, idę do góry.
O! Dobra. Ale to jest... Ale ja się nie umiem wspinać tą wodą, nie?
A teraz mamy zasadę, nie strzelamy się.
Przysięgam. Ej, ja nie umiem się tak wspinać wodą. Przysięgam.
Dobra, ale jestem sfokusowany, ale jestem tak sfokusowany.
Jak nie umiesz? No jak ty tak szybko?
Czekaj. A, dobra, jestem u góry, jestem u góry, jestem u góry.
Ja nie mam rzeczy.
Dzień dobry w mojej bazie. W mojej bazie, witam serdecznie, dobra, zbiorę sobie to. Ej, ja nic nie mam! Ja mam tak beznadziejne itemy! Dobra, gdzie ty masz skrzynki?
Ja też.
Tam masz...
A skąd ty masz łuk?
Zdobyłem. Zdobyłem. Ha, łuk może akurat się przydać, no to w sumie jest taka w miarę potrzebna rzecz. Dobra, tu jest beczka, muszę ją zdobyć, bo ty tam coś miałeś chyba dobrego z tej na dole. Idę sprawdzić. Op.
No nie mogę! Dawaj tą wodę.
A nie, wodą przecież można, dobra, jaki jestem głupi.
Czemu ty zgapiasz z wody?
Netherite'owa sikierka! Uuu, dobry item! Dobra, teraz tak, mam wodę i teraz trzeba to mądrze robić. Trzeba to mądrze teraz uczyniać, żeby nie spaść. Bo będzie przypał. Dobra, i szukamy, widzowie.
Czemu wylewam wodę i jej nie widać?
Szukamy beczek. A, tu jest beczka. Co tam jest, co tam jest, co tam jest? Daj mi to. 4 złote jabłka! 4 złote jabłka, nice! Dobra, daj mi tak, dobra, no spokojnie. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, dobra. Idę tu.
Tu nie ma beczek. Diamenty.
A, bo trzeba wiedzieć, gdzie szukać. Ha!
Diamenty.
Ej, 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 dobra.
Zginę, zginę, topię się.
Zostało mało czasu, Paweł, zostały dosłownie 2 minuty.
Nie.
Trzeba robić dobre rzeczy w te 2 minuty.
Nie ma opcji.
O kurczę, jak ja ryzykuję swoim życiem, widzowie, powinniście to docenić łapką i kupieniem bryloka. O, please, kup brylok, palion style.
Leć do góry!
Daj, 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 daj.
Braknie mi jedzenia, braknie mi jedzenia. Ile masz jedzenia?
20 jeszcze całe. W ogóle prawie nic nie zużyłem.
To.
Op, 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 ale się wspinam po te beczki, stary, jaka akcja! Jak się wspinam po te beczki.
Czekaj, nie oszukuję.
Ta, oszukuję. O nie! Co to jest? Co to jest? Po co mi luneta?
On oszukuje.
Jaka beznadziejna beczka.
On oszukuje.
Dobra, woda jest wylana, szukamy, widzowie, czy są tu jakieś beczki? Tu coś jest.
Oszukuje!
Jest! O, diamentowy napierśnik! Przyda się. Przyda się, przyda się, przyda się. Coś jest jeszcze niżej.
Co?
Nie ma tu nic, nie ma tu nic, nie ma tu nic.
Oszukujesz?
Aha, tu jest koniec już, dobra. Nie! Nigdy w życiu! Ej!
Oszukujesz?
Ej, nie podejrzewaj mnie o takie brutalne rzeczy. Ja tak nigdy bym nie zrobił.
Dobra, woda! Dzięki wodzie zdziałamy wiele. Luneta, ale syf.
No ja też właśnie dostałem lunetę, nie? To jest najgorszy chyba item, jaki można było dostać. Dobra, wbijam do góry. No i zaczynamy.
Gdzie są jeszcze beczki?
Preparing for the walka, Palion Paweł. Zostały 2 minuty do... Nie no, minuta, co ja gadam, nawet nie.
Gdzie są beczki jeszcze?
Powinniśmy się już bić. O kurde, nie wiem. Skąd mam wiedzieć, stary? Nie wiem.
Nie mogę!
Ja już swoje beczki zdobyłem, <laughs> haha. Dobra, mamy to.
Ale ty masz... Ja nie wiem, skąd ty masz łuk.
A, trzeba było tutaj przekminić dobre rzeczy, żeby mieć taki łuk.
Topię się, topię się, topię się.
Dobra, ile ja mam tylko ammo? Aha, tylko 8. Dobra, Paweł, wiesz o tym, że za no 30 sekund będziemy się mierzyć, nie?
Skąd ty masz... Nie mogę.
Będziemy się mierzyć, więc się przygotuj na ostateczną, uniwersalną walkę, która...
Nie mam nawet drzewa!
No bo skopałeś całe.
Ja też.
Kopię dirta.
<laughs> Ja też. Ja też kopię dirta. To są ostatnie przygotowania, widzowie.
No.
Totalnie ostatnie przygotowania, ale teraz mam nadzieję, że to wygram. Teraz to myślę na luzie. Dobra.
Kop, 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 kop.
Czy jesteś gotowy na walkę?
Oczywiście.
Tak? No to od teraz ogień jest włączony!
Bomby.
Dobra, teraz widzowie spokojnie.
<laughs> Nie wiesz, jak mnie strzelić nawet.
Będę miał, bo tam idę.
A ile masz, co masz z diamentów?
A co cię to obchodzi, kolego?
Patrz na mnie.
Poka. Co? Jak?
<laughs> Masz to samo pewnie, co?
A kurczę. No co?
Aha, aha, aha.
Ania!
Ej!
Ej! Ile dostałeś?
Trafił mnie.
Ile dostałeś? Przyznaj się.
Dwa serca.
A, dobra. Co ty kombinujesz?
Obrazek przeszkadza.
Co ty kombinujesz? Co ty kombinujesz? A, że takie ubezpieczenie sobie robisz, co z tą wodą?
<laughs>
Jaki cwaniak, nie mogę. Jaki cwaniak, no nie wytrzymam. A wiesz o tym, że ja cię mogę strącić, nie?
Nie.
No mogę.
Nie możesz.
Mogę.
Nie.
Ja to wygram. A...
<laughs> Jak uciekł? O!
Nie! Nie!
<laughs> Nie mogę.
Nie mogę, że ja to tak przegrałem! Nie! No jak?
Nie, nie.
Jaka niewyrównana walka w ogóle, no nie wytrzymam, nie?
Został ci jeden strzał i byś mnie zabił.
Nie mogę, no dobra. Co? Serio?
Tak.
Żartujesz, nie? Ja cię chciałem zepchnąć, a nie zabić. Ja cię chciałem zepchnąć! Boże święty.
Jeszcze miałem jabłka.
Dobra, dawaj jedno PvP na sikiery żelazne bez żadnej zbroi. Kto lepszy, ten lepszy.
Dobra.
Zobaczymy, ale na żelazną, tak.
Same sikiery?
Na żelazną sikierę bez możliwości jedzenia.
A ja nie mam, a mam się, dobra.
Bez możliwości jedzenia. Dobra, czekaj, tylko ja muszę wykopać, bo ja nie mam dirta.
Dobra.
<laughs> Ja nie mam jak do ciebie dojść. Nie będę cię spychał. Zróbmy po prostu tunel. Zróbmy tunel pomiędzy sobą i zróbmy walkę, że tak na siebie biegniemy jak gladiatorzy. Tylko poczekaj, muszę wziąć dirta. O dobra, tyle mi wystarczy, a ty zrób... Dobra, no, nawet nie, taki Paweł. Patrz, zrobimy tutaj, taki prosty.
Opa, opa.
Bo ty tak... Aha, dobra, okej.
Ja wbijam na ciebie.
Aha, no dobra, to dawaj. To ja będę na jednym płotku, ty będziesz na drugim i robimy walkę. Dobra, chodź. To jest, widzowie, taka bonusowa runda. No chodź, no złaź z tego pistoleta, no dawaj na sikiery. No i... Ej, koleś.
Patrz to, jak w filmach.
Czyli decydujemy się na takie radykalne ruchy. Dawaj, chodź, chodź. Okej, dobra. Czekamy, aż będziesz miał fulla, no i dobra. Jesteś gotowy?
Ustaw się na pozycję.
Dawaj.
Dobra. 3, 2, 1, start. Dobra, lecimy. To nie! No nie! Nienawidzę tej gry, dobra, on jest mistrzem PvP, dobra, dobra, ja sam skaczę stąd, widzowie, nie wiem, nie obchodzi mnie ta gra, widzowie, subskrybujcie kanał, takie gierki nie mają sensu.